Wow, pełno, pełno, pełno. Może to znak, że mam ją odszukać. 18,99, więc myślę, że cena spoko. A jejka, ja myślałam, że to będzie trochę inne. Aha, i to była najdroższa torebka. Ta kosztowała właśnie 55 funtów. Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Przychodzę dzisiaj do Was z przeglądem torebek z Asos. Złożyłam zamówienie. Mamy tutaj 8 torebek. W sumie zapłaciłam za nie 237 funtów 14 pensów. Patrzę, jakie ceny. Najtańsza 8,20 kosztowała, a najdroższa 55 funtów. Wszystkie ceny Wam się ukażą na ekranie. Wszystkie linki, jakie tylko uda mi się znaleźć, znajdziecie w opisie pod filmem. Zaczynamy! Okej, otwieram paczuszkę. Wow, pełno, pełno, pełno. Dobra. Zacznę od tej. Czarna torebeczka marki Asos. Uuu. Wiecie co? Teraz mi się kojarzy, że kiedyś, kiedyś miałam podobną. Z takiej skórki. Gdzie się muszę mieć? Może to znak, że mam ją odszukać. Taka torebeczka, niby prosta, ale ma bardzo ciekawą strukturę. Tutaj ma dwie kieszonki, jest ściągana paseczkami, zapinana na magnesik. O, fajny, szeroki pasek. W środku ma, no, chyba sporo miejsca, jak na taką wąską torebkę. To myślę, że jest bardzo pojemna. Tutaj ma tylko dwie takie kieszonki z tej strony, takie wiecie, żeby tylko coś wsunąć i to wszystko. Ale pasek ma naprawdę rewelacyjny. Ja to uwielbiam nosić torebki, tak wiecie, na listonoszkę. Uuu. No dobra, już nie zmniejszam teraz, ale tak się prezentuje. Myślę, że jest bardzo fajna, bardzo wygodna. Ściągnięta też fajnie wygląda.
No ekstra. Naprawdę, bardzo, bardzo poręczna, bardzo fajna na różne okazje. Dobra, sięgam po kolejną. Tutaj zamówiłam taką saszetkę na pas. Taką nerkę. Jest ona marki River Island. Już widzę na pasku ma logo. Bardzo fajne kolory. Kłódeczka. Tu ma dwie kieszonki mniejsze. Zaraz rozpakuję pasek. O kurczę, wiecie co? To jest owinięte dookoła taśmą. Chyba nożyczki będę potrzebować. Albo zsunę, o, na jedną stronę. To nie jest nerka w pas. Nie, tutaj się nigdzie tego nie rozpina. Ja myślałam, że możemy sobie taką, wiecie, przyczepić sobie tutaj w pasie, ale nie ma odpinania, czyli to jest ewidentnie torebeczka do noszenia w ten sposób. Ja osobiście lubię takie, nawet mam jedną czarną, ale teraz nie wiem, jak tak będzie się nosić, czy ona aż za bardzo nie odstaje, wiecie, o co chodzi? Ale jest śliczna. Tylko boję się, że trochę niewygodna by była. Aha, tu ma jeszcze rączkę, że można sobie tak jakoś ją nosić. Ta przegródka jest dosyć spora. Nie chcę wyjmować papierów, bo ona tak ładnie się prezentuje, jak jest taka wypchana. No i tu mniejsza na bilety, jak ja to kiedyś zawsze mówiłam, na chusteczkę. O, można powiedzieć teraz. Bardzo ładna, ale boję się, że leżałaby w szafie <laughs> i nie sięgałabym po nią. Sięgamy po kolejną torebeczkę. Marka Ego. Nigdy nie miałam nic ich z tej serii. Uuu. Tę torebeczkę mają w taki, wiecie, woreczek antykurzowy zapakowaną. Ojej, taka prosta, taka fajna, zobaczcie. Taki shopper, można powiedzieć. Tu ma taki trójkącik, ale nie ma tutaj żadnego logo, on jest pusty. Tutaj tasiemki. Dosyć przyjemny jest ten materiał. Rączki ma takie materiałowe, miękkie. O, i co jest fajne, jest ona cała zapinana na zamek. I tu wewnątrz ma też kieszonkę na zamek i tu ma jeszcze takie dwie mniejsze do wsuwania. Super, że ma zamek, naprawdę.
No bardzo fajna torba. I powiem Wam, że w takim uniwersalnym kolorze, że w sumie na cały rok. Myślę, że dobrze też będzie się prała w pralce. Podoba mi się. Aż wiecie co, no Wy widzieliście na ekranie, ale aż ja muszę zobaczyć, ile ona kosztowała. 18,99, więc myślę, że cena spoko. Kolejna torebeczka. A jejka, ja myślałam, że to będzie trochę inne. Tu jest taka torebka marki Nike. Ojej, ona aż za bardzo miękka jest, mam takie wrażenie. Poczekajcie. Ile ona kosztowała? 34,95. No i na stronie takie ładne zdjęcie jej było. Wydawało mi się, no gdzie, to bez porównania w ogóle. Wydawało mi się, że ona będzie taka bardziej sztywna. No rozczarowanie. 34,95. Tu ma taki paseczek. Od góry ją się otwiera. Ma tutaj dwie tak jakby przegródki, jedną mniejszą, jedną większą. I tutaj ma jeszcze małą kieszonkę na zamek. No nie wiem, tak długo się zastanawiam, przepraszam Was bardzo, ale wiecie, razem z Wami mam moje pierwsze wrażenie i to nie jest, że ja te torebki wcześniej miałam w ręku, oglądałam, tak jak one przychodzą, tak z Wami rozpakowuję i tak nieraz się muszę zastanowić, czy <laughs> co o niej myślę, czy ona mi się w ogóle podoba, czy nie. Nie. Tak. Tak się zastanawiam, czy ona nie byłaby też w pas, wiecie co? Tutaj ma dwa takie zaczepy, więc w sumie można by ją też tak sobie nosić. Ale znowuż nie wiem, ten pasek jest taki strasznie śliski i nie wiem, czy to by się nie rozsuwało, jakbyśmy to nosili. No nie wiem, ta torebka mi się nie spodobała, szczerze Wam mówię. Na zdjęciach wyglądała super, a w rzeczywistości. Dobra, sięgam po kolejną. Aha, i to była najdroższa torebka. Ta kosztowała właśnie 55 funtów. Juicy Couture. O, akurat jest wyprzedana. No dobra, na zdjęciu Wam pokażę. Tak ma wyglądać. Bardzo ładnie się prezentuje z różowymi ubraniami.
Ona mi z wyglądu trochę taki szlafrok przypomina, ale to jest chyba właśnie takie ładne w niej. Jest trochę wygnieciona, ale wiecie, jak tam wypchamy ją, to będzie się prezentowała ładnie. Chociaż za tyle pieniędzy. Srebrne logo, zapinana na zatrzask, na taki magnesik. Aha, tutaj mamy mniejszą rączkę, że możemy ją sobie tak nosić. O. W środku mamy jeszcze długi pasek. Ciężko wyczuć, czy pojemna, czy niepojemna. Wydaje mi się, że jest dosyć pojemna, ale jak ją wypchamy, to potem ciężko nam będzie zapiąć. Pasek fajny, z logo. Czekajcie, czy ja się dostanę? Tak. Ten pasek ma trochę inny odcień, widzicie? Ale wygląda na porządny. Bardzo fajnie to logo wygląda na pasku. No, fajna torebeczka, ale nie jestem przekonana tych 55 funtów. Sięgamy dalej. Mamy tutaj coś dużego. Co to? River Island. Uuu, to też jest taki shopper. Bardzo ładny. Wszędzie ma takie logo. Tu jest taka imitacja skórki. Od spodu też jest taka imitacja skórki. To jest przód torebki. Tutaj też ma takie logo. I wiecie co? To jest czarna torba z domieszką granatu. W tym logo tutaj, na rogu tych literek widzę granatową nitkę. Zapinana na magnesik. Dwie rączki. Bardzo pojemna. Wręcz mogłaby robić za taką weekendową torbę. I tutaj mamy taką tylko do wsuwania jedną kieszeń. Rączki. Jakie ty masz, torebunio, rączki? Aha, z takiej ekoskórki. Ale wiecie, ojeny. Boże, co tu się dzieje? Teraz ja nie wiem, czy ja Wam pokażę to w kamerze. Ale one są całe poobklejane czymś. Tak jakby zabezpieczali jakimś materiałem te rączki na brzegu i tutaj im się wylało pełno czegoś. Widzicie to? Tak, widać to tutaj. Okropnie to wygląda, okropnie.
Ale generalnie torebusia fajna. Czy na ramię, czy w rękę. No ale kurczę, ile ty torebeczko kosztujesz? Czekajcie, sprawdzę od razu. Jestem ciekawa. 34 funty. Aha. I to jest taka dekoracja, taki frędzelek. O, tutaj jeszcze sobie wisi takie coś. Bardzo ładna. Z pominięciem tych rączek. Wiecie co? Nawet jak z laptopem gdzieś musimy iść. Teraz mi się z daleka skojarzyło. Czy gdzieś, wiecie, w jakąś podróż firmową, laptopa, kilka rzeczy. No, fajna, elegancko wygląda. Z daleka szczególnie jak patrzę. Dobra, kolejna torba. To już będzie przedostatnia. Tam zostanie tylko takie małe maleństwo jeszcze. Jest to torebka marki River Island. Coś mi zawsze tej marki torebki w oko wpadną. Wow. Nie jedną torebkę w takim stylu zamawiałam, taka pikowana poducha. Ale powiem Wam szczerze, że jak do tej pory zamawiałam i z H&M-u, i z Asos miałam różne, to ta mi najbardziej w oko wpadła. Jest najporządniej wykonana. Dosyć sztywna jest. Bardzo fajnie wygląda te złote logo tutaj na przodzie. Zapinana na dwa magnesiki. Trochę to mi przypomina, nie wiem czemu, taką torbę szkolną. Ale w dobrym tego słowa znaczeniu. Wyciągnę, bo chcę zobaczyć jej pojemność. Trochę ciężko tutaj, wiecie, rozszerzyć ją. Ta część tylna jest taka dosyć sztywna, tylko ta jest ruchoma, przednia. Ale myślę, że jest pojemna. Jedna kieszeń na zamek, tutaj dwie jeszcze do wsunięcia telefonu. No, podoba mi się. I tutaj rączki są, widzę. Łańcuszki. Aha. Aha, widzę, to jest rączka łańcuszek. Czekajcie, ja to spróbuję rozpakować. No nie uda mi się. Ja może ściągnę to na bok. Taki łańcuszek rączka. Bardzo efektownie to wygląda. Czekajcie, zapnę, żeby się nie otwierała. Bardzo efektownie to wygląda. No i tutaj mamy długi pasek, ale kurczę, czy ja się do tego dostanę?
Mogłam sobie nożyczki... O, mam przygotować. O. Dobra, jakoś damy radę. Okej. Nie jest to taki pasek długi, że można sobie, wiecie, przez całą długość tutaj przewiesić. Jest on dosyć krótki, tak żeby sobie na ramię zawiesić. Ale ma tutaj tę część, że łańcuszek nie będzie się wbijał nam tutaj, wrzynał. Myślę, że dosyć wygodna może być do noszenia. Tak, też mi bardzo w oko wpadła ta torebka. Przepięknie taki beż ze złotymi dodatkami wygląda. Ile ona kosztowała? 36 funtów. Ale myślę, że jest warta tej ceny. Dobra, ostatnia torebunia, bo jest to dosłownie mini, mini i torba jest pusta. Torebunia, takie maleństwo, taka saszetka, 8,20 kosztowała. Jest to najtańsza torebunia z zamówienia. Taka bardziej jak, nie wiem, idziemy do sklepu na zakupy, żeby portfel schować, telefon. Taka saszetka na szyję bardziej. Też fajna w podróż, jak wiecie, chcemy paszporty mieć w jednym miejscu. Marka Reebok. Z tyłu ma jedną taką ukrytą kieszonkę na zamek. Tutaj ma takie tylko do wsunięcia dwie kieszonki. No i tutaj mamy główną część. Nie rozszerza się aż tak bardzo. No i sznureczek. A, z taką regulacją fajną. Ja pamiętam, jak byłam mała i jeździłam na kolonię, to zawsze z taką saszetką jeździłam i trzeba było mi taki supeł tutaj wiązać, bo ta saszetka była za długa i po to właśnie są takie regulacje. Każdy może sobie dopasować. Czy na szyję, <laughs> czy wiecie, jako torebkę możemy też ją sobie założyć. Myślę, że bardzo przyjemna. I szczególnie w wakacyjnym okresie bardzo przydatna. To było już całe zamówienie. Dajcie znać, która torebka Wam się najbardziej podobała. I dajcie znać, czy chcecie więcej takich filmów. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! Buziaki, trzymajcie się!
Tennessee. Looking on my back and you are still the same. I try to figure out why you can't tell us.